Jestem kapibarą na motorze i dlatego jestem w świetnym humorze. Ha, ha, ha. Patrzcie tylko, cześć koleżanko, jaka jesteś fioletowa i fajowa, pełno gwiazdek. O, fajna z ciebie gwiazda. O, patrzcie tylko, witam was, kochani, zostawcie łapencję w górę. Przywitajcie się, je, je, je. Rozpoczynamy grę. Tutaj wasza BlueJane, a jakże? O, fajnie, patrzcie tylko. Będę mieć swój własny domasek. O tak, o tak. Będziemy produkować. Co będziemy produkować? Czekajcie, czekajcie, to są jakieś drzewka owocowe, takie fajne, przygodowe. Naprawdę? Jabłuszko, mniam, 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 smakowite. O tak, moi drodzy, zdaje się, że kapibary uwielbiają jabłka, ale ja nic nie wiem na temat ich diety. O rety, o rety, będą kotlety. Ha, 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 moje jabłuszka wspaniałe. O tak, o tak, skrzynia z kasiurą, jej, to nie bzdurą, jak fajnie! Osiem tysięcy dolców, ale sobie teraz porozwijam naszą siedzibę. O tak, oczywiście, że chcę kupić kolejne drzewaski dla naszej Blue Jane'aski. To mi się podoba, moi drodzy, jak fajnie, jak fajnie. No dalej, no dalej, bo się bawię doskonale. I cóż my tu mamy? Kolejny dywan? <laughs> Ho, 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 ho. Ja bym chciała coś konkretnego. Jest kasiurka. Tak, moi drodzy, i co jeszcze, i co jeszcze, bo czuję dreszcze. O, jak fajnie. Patrzcie tylko, nasze jabłka są dużo, dużo droższe. Jej, jak przechodzą przez ten upgrader. No właśnie. O, a to co? Ho, ho, ho. Wow, jaka ekspozycja. Tylko spójrzcie. O, jej, moi drodzy, co teraz, co teraz? Zaraz sobie tego użyję. No pewnie, no pewnie i mamy miksturkę. Jej, jak fajnie. Też będę fioletowa, taka fajowa i jabłuszko smakowite. No to co? Ale dobre, ale dobre, dobra, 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 jest zupa z bobra albo jabłkowa, nie każda się przed nią schowa. Miam, miam, popiłam sobie tą miksturką. O, jak ja super teraz wyglądam, patrzcie tylko, taka purpurowa, fajowa, nasza BlueJane i co? Podskakujemy, podskakujemy, bez żadnej ściemy, świetnie się tu bawię, na zielonej trawie. No dalej, BlueJane, dalej, patrzcie, jak szybko się poruszam. Rewelacja, rewelacja, czy będzie przepyszna kolacja? Nie, ale jest. Patrzcie tylko, skrzyneczka kolejna i mamy kasiurkę pięć tysiaków. Jak miło, jak miło się tutaj zrobiło. Zaraz sobie wszystko porozwijamy, bo już na nic nie czekamy. O, tylko spójrzcie, wow, Jej ściana, ściana, ściana jest bardzo kochana z szybami, wita się z nami. No właśnie, zbieramy kasiurkę i dalej rozwijamy nasz wspaniały domek. O, ale gdzie te kapibary? Kochani, czekajcie, czekajcie, będą jakieś fajne ogonki. O, a nie jakieś <laughs> biedronki. No dobra, no dobra, co jeszcze, co jeszcze? Żółty ogonek, zielony, tęczowy, tęczowy! Taki nietypowy, tylko spójrzcie, o, jak się za mną pięknie, o, porusza. Wow, moi drodzy, to mnie rusza, to mnie rusza. Tak, moi drodzy, i co jeszcze, i co jeszcze? Tutaj coś mamy. O, jak fajnie, jak fajnie sobie tutaj gramy. I co? Ho, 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 schody mamy! Wow, będzie kolejne pięterko, będzie kolejne pięterko! Jej, super! Dywany się przed nami rozwinęły! O, a to co? Ściana jakaś? Hmm, kapibara. <laughs> W koronie. Jej, jak fajnie, moi drodzy, przyzdobiony nasz domek kapibarą. O, i kolejne drzewasy dla naszej Blue Jane'asy. No właśnie, no właśnie, niech mnie piorun tu nie trzaśnie. I co? Roślinki. O, bardzo tutaj ładnie się zrobiło. Co to, kamory czerwone? Eee, nie za ładne. I skrzynki jakieś. Szkoda, że bez, bez kasiurki. Jest kapibara! Jaka słodka! Widzieliście to? Kapibara, kapibara, bardzo słodka, bo to maskotka. O tak, kochani, bambusy, subcio. Cześć, moja droga, i niech nie boli cię noga, ale tutaj tańcujesz wokół mnie. Je, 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 co tu dzieje się? Bawię się doskonale. O, cześć, moja droga. Ho, ho, ho. No dobra, idziemy, idziemy, idziemy do góry, aż zobaczymy chmury. Tak jest, tak jest. I co? Kolejne drzewasy. O, jak fajnie, jak fajnie będzie tyle jabłuszek smakowitych, czerwonych. Mniam, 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 super. O, ho, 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 fajnie to wygląda. Coraz lepiej, coraz lepiej, moja droga. Jak miło, że mnie odwiedziłaś. O, proszę bardzo, zbieramy kasiurkę, to nie bzdurkę. I jest taka fajna kapibara, minecraftowa. Widzieliście to? Ho, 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 kolejne ściany, już na was czekamy. I szyby w ścianach, no. O, proszę bardzo, szybko, szybko, szybko. Rozwijamy, rozwijamy to drugie pięterko. No właśnie, no właśnie. O, jest coraz bardziej tutaj przytulnie. Bardzo mi się to podoba, kochani. O, i co jeszcze, i co jeszcze? Może tu, może tu? O, jak miło. Co to takiego? Widzieliście to? Wow! No to co? Zabieram sobie to. O tak, o tak, powiedział pewien ptak. I co? Zakładam rękawice i zjem przepyszną jajecznicę. Ho, ho.
Widzieliście to? Jej, mogę nią atakować. Ej, zniknęła! Dlaczego? Koleżanko i kolego, ja tak nie chcę, żeby sobie po prostu znikała. O, bo nie napiłam się kakao. Ojej, moi kochani, jej strasznie dużo tutaj tych dywanów. I mamy, co to takiego? Skrzydła jakieś z turbodoładowaniem. Zaraz sobie ich użyję i zobaczę. O, jej, nareszcie kapibary tak sobie tutaj śpią. <laughs> Ho, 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 jakie one słodkie. O, i mamy taki fajny płotek. No, żeby nam nie uciekły albo coś. <laughs> Ho, ho, ho. No, świetnie, BlueJane, świetnie. No, co tu jeszcze jest? I nie ma już łez? Czekajcie, czekajcie, kolejna roślinka. O, jak mi się to podoba. Super ta przygoda i kolejne pięterko. Patrzcie tylko. Ej, no. Latam, latam, latam na koniec świata. Chcę tam do góry wylecieć. <laughs> Widzieliście to, jak śmiesznie właziłam po schodach? Z tym oprzyrządowaniem, z naszymi wspaniałymi, kochani, takimi ekstra z turbodoładowaniem skrzydłami. No właśnie, ho, ho, ho. Je, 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 co tu dzieje się, moi drodzy? Tylko takie słabe to turbodoładowanie, nie potrafię tym normalnie latać. Hmm, może coś źle robię, albo co? Nie, może nie, co tu dzieje się, kochani? O, patrzcie tylko, kolejna taśma produkcyjna. Bardzo mi się to podoba. I drzewasy dla naszej BlueJane Nasy. Nie mam kasiurki? O, patrzcie, jaka słodka kapibara zajada się pomarańczką. O tak, niam, niam, niam. One chyba są roślinożerne, tak mi się coś wydaje, ale nie znam się na kapibarach. Powiem wam szczerze, o jej, tu jest tak pięknie, że aż nie wierzę. Super. O, kolejne drzewko i upgrader. Widzieliście to? Dużo droższe są te nasze jabłuszka. Smakowite, czerwone. O, moi drodzy, uwielbiam takie gierasy, gdzie rozwija się domki. O, i zarabia kasiurkę na tych taśmach produkcyjnych. To jest naprawdę niezwykłe. Super, no. I co? Czekajcie. Widzieliście to? Wow! Wyglądam jak kapibara. <laughs> Co tu się zadziało? Ciele oknem wyleciało. Moi drodzy, jej. No. O, kapibara, lekarz. <laughs> Super! Superaśnie, BlueJane naśnie i mamy motoras! Jak ja się cieszę, jak ja się cieszę, będę się szybko poruszać po tym świecie. Młot Tora, naprawdę? O, jej, a to co? O, moi drodzy, to jest jakaś kosa. Patrzcie tylko. Jak ja super wyglądam, nie sądzicie? Tak w powietrzu trzymam ręce, taka jestem sprytna. O!
O nie! Rozwaliło mnie! Co tu dzieje się? Chciałam kogoś odwiedzić i te odwiedziny mi nie wyszły. Ale mam super tą kosę. Cześć koleżanko! Masz niezłe wdzianko, ubranko. Ha, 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 ha. Będę tutaj z tobą walczyć. O tak. Może tym młotem? Czekajcie, czekajcie. No chodź tutaj, chodź tutaj bliżej. O! Co to jest? Co? Wow, jakieś kamory! Widzieliście to? Aż się człowiek robi chory. Wow, rewelacyjna broń, powiedział pewien koń. O, zaczekaj na mnie, teraz pora na rękawice. I zjesz sobie ze mną przepyszną jajecznicę. Ej, nie mogę się tam dostać do niej, do, moi drodzy, do niczego są te skrzydła. O, może tak. O właśnie. No, ta sprężyna jest rewelacyjna, nie sądzicie? O, mamy naszą rękawicę, rękawicę! Jej, jak ona odleciała! <laughs> Jakie piruety! Piruety orety robi nasza koleżanka. Gdzie ty jesteś? Gdzie się schowałaś przede mną? O, skaczemy sobie, skaczemy sobie, jest rewelacyjnie, nie sądzicie? No pewnie. O, ho, ho, ho! Wow, eee, zablokowało mnie! Co tu dzieje się? To chyba nie był zbyt dobry pomysł, żeby sobie tutaj pojeździć po naszym mieszkanku. No próbujemy, próbujemy. Nie udało się, nie, nie, nie. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane, cześć kochani i do usłyszenia.